Elo, elo. Ale gówniane przywitanie, nie? To jest niby serwer, na której była msza w Roblox. Ale to na stówę nie jest ten serwer. Ja chcę być papajem. Ale gówno. Ja chcę być papajem. Niszczą mi marzenia, nie dają mi być papajem. Dobra. Nie no, kurna, lepiej wyglądać się nie da. Amen. Tak tyle mam do dodania. Jezus Chryste. Mm. Ciekawa oferta. Jest. Co jest? To jest duch, czy jak mam to rozumieć? Wytyfy. Shit. No żeż. O, wchodzę. O Chryste. No to się nie wejdzie, nie da się wejść na to. <laughs> Tutaj jak wejdziesz, to ino raz. Się nadzieję, że ino raz też. Maksymalnie to, to tutaj się da wejść. Nie wiem, po co tak wysoko wtedy weszłem, ale okej. Dobra, wchodzę tu. Nie da się. Tutaj też. Tutaj też. Nie. U, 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 u. Da się, da się. Tylko kurna jak. O, o, kurna. Jestem siwy. O, o. Nie, dobra, nie da się. Nawet jeśli to... Po co?
Muszę kogoś poszukać, żeby komuś na łeb skoczyć. Dobra. Hi. Dobra. Przecież to jest easy do pobicia. Wystarczy codziennie sobie wchodzić i jawczyć. E. Dobra, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wy widzicie te komentarze? Coś tam widzicie. Jump, jump, jump. <laughs> Największy polski crush. Kurna, ale to jest super teraz. Nie, dobra. Oh shit! No, można i też tak. Wiem, że ten filmik będzie krótki, no bo jednak tutaj nie ma co za bardzo robić, tylko się wspinać na to coś. No nie, no, no ale scam. Nie dają mi, mi wejść do nieba, no. No nie, <laughs> no teraz to ja sam popełniłem samobójstwo. Ja nigdy nie wejdę w taki sposób. W sumie po co mi? Wy tego nie widzicie nawet. Ale w sumie po co mi lista graczy? W T F. Ej, admin, kurna. Admin tu jest. Ej, ej, bo jako jedyny na serwerze tym widziałem admina. Admin. Kurna. Co tu robi admin? Co on tu robił? Jakby takie coś robił, nie? Żeby sobie tutaj było dalej łatwiej wskoczyć, ale... Skąd, skąd on miał admina? Jak się kupuje admina? <laughs> Świeca. Szkoda, że się postawić nie da. Bym wbi- wszedł tam na sam czubek albo tutaj i postawił. Admin. <laughs> Daj frity, daj frity. Nawet się skonsumować nie da. Co jest? Po co to komu? Po co to komu? Ej, ale tak szczerze, po co to komu? Co jest? Co on robi? Ej, ten admin nawet nie wie, co robi. Crusher.
Co? Co to jest? Niszczysz drzewko. To drzewko jest już wystarczająco święte. Nie musisz go jeszcze opłatkiem, który ma dwa kilometry święcić. Kwadratowe konkretnie. Dwa kilometry kwadratowe. O Jezus. Dalej nie ogarniam, co chłop tworzy, nie? Jo. Kielich. Ej, serio, tak szczerze? To zupełnie nie ogarniam, co tak... Co typ robi. Oh shit, no to, to już wiem, co typ robi. Chyba on robi tak, żebyśmy nie dostali się. Co jest? Jakby tutaj da się wejść, tyle że co chłop robi, mam pytanie. Co twórca miał na myśli? No, tutaj nie działa to akurat w ten sposób. O! Weszłem. <laughs> Admin, nie spodziewałeś się tego, nie? Co jest? Admin, co ty robisz? Ej, serio, jak, mo- jak wiecie może, kto jest adminem tutaj, nie? Który dosłownie psuje biedne drzewko. Nie wnikam tak szczerze, co on robi dokładnie, ale no. A, i w ogóle jak możecie, to weźcie napiszcie, z czego byście chcieli jeszcze odcinki, nie? Wskakuj. Co ty robi? Fy ty fy! By tutaj się da w każdym momencie wskoczyć. Mam pytanie, on parkour robi? Nie wiem. On tu robi schodki do nieba. Admin kompletnie zepsuł to drzewo, jeżeli mam być szczery. To też chyba admin zaczynał robić, ale coś mu nie pykło i nie skończył. Dobra, ale jeżeli wam się podobało, Jezus Maria, jak ja dziwnie wyglądam, to łapkujcie, subskrybujcie. No ja się z wami żegnam. Cześć.